W Kartuzach na dziewięćdziesiąt dwa i trzy. Słychaj naju też w internecie na radio kaszebe kropka p l.
Już w niedzielę, szóstego kwietnia, odbędzie się kolejna edycja akcji Pola Nadziei, która ma na celu wsparcie Kartuskiego Hospicjum Domu Nadziei. W naszym studiu ksiądz Tomasz Mizyk z Kartuskiego Centrum Caritas. Dzień dobry.
Dzień dobry, szczęść Boże, witam.
Szczęść Boże, księże.
Szczęść Boże.
Jak podróż? Ciężko, nie? Z Kartuz.
Ogólnie tak, ogólnie tak.
Ogólnie.
Ale dotarłem, jestem.
Tam się dzieje na drogach.
Jeszcze zadyszany, bo przed chwileczką wszedł, ale już jest wszystko okej.
<laughs>
Księże Tomaszu, przybliżmy może naszym słuchaczom, czym tak naprawdę jest akcja Pola Nadziei, no i jaki jest jej główny cel, jeżeli chodzi o wasze kartuskie hospicjum Dom Nadziei.
No, Pola Nadziei w sposób szczególny mają, e, można powiedzieć, za zadanie e, przybliżyć wszystkim ideę hospicjów i e, leczenia paliatywnego, e, żeby jak najwięcej osób też wiedziało po prostu o tym, że e, są osoby, które chorują na różnego rodzaju nowotwory. E, no i ta idea Pól Nadziei jest w sposób szczególny po to, żeby e, rozszerzyć jakoś właśnie informację, żeby innym przybliżyć ideę opieki paliatywnej, ale też właśnie w sposób szczególny, aby tę opiekę po prostu wspomóc, patrząc na kwestię materialną, czy też właśnie też kwestię duchową, żeby modlitwą też objąć, jakby nie patrzeć, bo będziemy kwestować też i przy kościołach.
Umówmy się, raz do roku to mało.
To znaczy, jeżeli chodzi o Pola Nadziei, są raz do roku, ale jeżeli chodzi o nasze hospicjum, to mamy różnego działania w ciągu roku, które też są dla nas taką dużą pomocą szerzenia tej idei hospicyjnej.
Ale czy też na taką skalę?
Jeżeli chodzi o jesienną akcję Dwa Światy, też tutaj byłem i o tej opowiadałem, to właśnie my na nasze hospicjum Kartuskie Centrum Caritas, na naszą działalność mamy właśnie takie dwie większe akcje, a tak to różnego rodzaju festyny, inicjatywy indywidualne, które się odbywają.
A propos kwestii materialnej, jakie są wasze oczekiwania co do zebranych środków? Na co konkretnie chcecie je przeznaczyć?
To znaczy, może tak, oczekiwań nie mamy zbyt wiele, ale będziemy się cieszyć z każdego wsparcia. No i te pieniądze, które zbieramy, chcemy na pewno przeznaczyć raz na nasze utrzymanie, na naszą działalność, ale też i chociażby na różnego rodzaju środki pielęgnacji, które też są przecież potrzebne. Czy też w ostatnim czasie zbieramy chociażby pieniądze na specjalistyczny laser na odleżyny. Chodzi nam o to po prostu, abyśmy mogli dalej działać jak najlepiej, żeby po prostu tym naszym pacjentom, którzy podlegają pod nas, po prostu ulżyć w tym cierpieniu i dać jak najwięcej otuchy.
Czy ten laser zakupiliście? Udało się?
Jeszcze nie, zbieramy pieniądze.
Mhm. Bo oprócz wspomnianej kwestii, o której tu z księdzem rozmawiamy, zapraszacie też na festyn rodzinny. Jakie atrakcje czekają na uczestników, no, szczególnie na rodziny z dziećmi?
Tak, no w głównej mierze mówimy, że jest to piknik, festyn rodzinny. Zapraszamy na boisko przy ulicy Wybickiego, na boisko szkolne. Festyn odbędzie się od godziny trzynastej do szesnastej. No i chcemy po prostu to niedzielne popołudnie spędzić razem, aby tak naprawdę ta jedność, która jest, jeżeli chodzi o działania wszelkie w ciągu roku, aby ona po prostu też zaowocowała takim wspólnym czasem wszystkich rodzin, które nas wspierają i razem z nami działają.
Były już rozmowy z górą, żeby pogoda była dobra?
E, tak. <laughs>
Załatwione?
To znaczy mam nadzieję, że będzie pogoda. Świętej pamięci biskup Jan mówił, lepiej taka pogoda niż żadna. Więc każda pogoda będzie dobra.
Czy pogoda będzie, tak.
Chodzi o nasze serca, żeby też były rozgrzane i żebyśmy po prostu spędzili razem ten czas.
Oprócz festynu rodzinnego w programie znalazł się również zlot motocyklowy, rajd rowerowy, bieg dla hospicjum. Skąd pomysł na tak różnorodne aktywności i jak one się wpisują w ideę Pól Nadziei, proszę księdza?
Przyznam się szczerze, że tu tak naprawdę liczymy na współpracę z innymi osobami i to one też bardzo wiele nam pomagają. W przypadku chociażby rajdu rowerowego, są to Stowarzyszenie Rowerowe Kaszuby. To była kwestia jednej, dwóch rozmów i oni już z nami współpracują na stałe. Oni wszystko przygotowują, my cieszymy się, że współpracujemy razem. Dalej bieg, to jest pan Krzysiu Cyżan, który to już jest piąty bieg, w głównej mierze on za niego odpowiada, też jest kilka kwestii rozmów, no i po prostu on jest. Jeżeli chodzi o zlot motocyklistów, to znowu są to kartuscy motocykliści, z którymi jesteśmy w kontakcie, oni bardziej w tych wszystkich swoich kręgach poszerzają te informacje, że odbywa się zlot. No a my po prostu bardzo serdecznie wszystkich zapraszamy i cieszymy się, że no właśnie do nas dołączą i będą razem z nami uczestniczyć.
A jakie znaczenie ma dla was, dla kartuskiego hospicjum obecność, no i zaangażowanie przede wszystkim mieszkańców Kartuz albo też okolicznych e, miejscowości Kartuz?
To znaczy my po prostu bardzo się cieszymy, że w przypadku Kartuskiego Centrum Caritas widać, że hospicjum to nie tylko dom, ale tak naprawdę wspólnota osób. Jest mnóstwo ludzi, którzy są zaangażowani i mnóstwo osób, które po prostu chce razem z nami ulżyć tym, którzy po prostu są naszymi mieszkańcami Domu Nadziei, czy też pacjentami, jeżeli chodzi o hospicjum domowe.
Nie boją się pomagać?
Nie, myślę, że nie.
Bo to jest, powiedzmy, ciężki kawałek chleba być wolontariuszem w hospicjum.
To prawda, ale jeżeli chodzi o wolontariuszy hospicyjnych, to oni są po szkoleniu, po warsztatach, no i wiadomo, te pierwsze kroki na pewno są trudne, ale no właśnie, można liczyć na wsparcie już bardziej zaangażowanych, naszego personelu medycznego, który po prostu im pomoże wejść bardziej w ten świat wolontariacki, medyczny, czy też właśnie tych wolontariuszy akcyjnych też mamy bardzo dużo, no bo ta kwestia chociażby na Pola Nadziei, czy wcześniejsze dwa światy, te jesienne, które mamy, no to kwestia odbywa się w całym naszym powiecie i ci wolontariusze akcyjni, czyli zaangażowani w szkołach, też są bardzo dużą pomocą dla nas i też im bardzo serdecznie za tę pomoc dziękujemy.
To jeszcze do, dokończmy wątek wolontariuszy. Potrzebujecie, są jeszcze miejsca dla wolontariuszy na niedzielne wydarzenie? Potrzebujecie?
Jeżeli chodzi o niedzielne wydarzenie, no to już jest, można powiedzieć, prawie całkowicie dopięte, bo trzeba było wcześniej się odzywać, ale wolontariuszy jak najbardziej potrzebujemy, czy to medycznych, którzy będą przychodzić do naszego hospicjum, do Domu Nadziei w Kartuzach, ażeby właśnie spędzić czas z naszymi pacjentami, Ci, ci wolontariusze akcyjni, którzy w różnych formach mogą nas wspierać, też są jak najbardziej potrzebni i cieszymy się z każdego nowego członka, który chce działać razem z nami.
Wspomniał ksiądz przed chwilą, że Kartuskie Hospicjum to nie tylko dom, to też dom nadziei. Ja chciałam zapytać o największe wyzwania w prowadzeniu tegoż Domu Nadziei. Jak akcja Pola Nadziei pomaga w ich pokonaniu?
To znaczy akcja Pola Nadziei na pewno pod względem finansowym jest dużym wsparciem, bo dzięki temu, tak jak mówiłem, możemy zakupić różnego rodzaju środki i zatroszczyć się o, o opiekę, czy też nawet o rozwój naszej kadry. Wyzwania, jakie są przed nami, to na pewno takim wyzwaniem jest, że my w dalszym ciągu potrzebujemy personel medyczny. Potrzebujemy w dalszym ciągu lekarzy i pielęgniarki, którzy będą działać razem z nami, ponieważ my działamy właśnie, tak jak już wspomniałem, dwutorowo. Mamy ten Dom Nadziei, który jest w Kartuzach. Tam na chwilę obecną każdy, kto się zgłasza, jest prawie od razu przyjmowany, ale też mamy hospicjum domowe, czyli w naszym powiecie nasza pielęgniarka do takiego pacjenta jeździ dwa razy w tygodniu, nasz lekarz dwa razy w miesiącu, jeżeli oczywiście jest potrzeba, jeżdżą częściej, ale w chwili obecnej mamy około czterdziestu pięciu takich pacjentów i niestety aż dwudziestu oczekujących. Oczekujących mamy dlatego, że no właśnie mamy za mało personelu i zapraszamy do współpracy. Bardzo często ktoś myśli, że to robi Kościół, Kartuskie Centrum Caritas to pewnie za Bóg zapłać. No ale właśnie nie, my jesteśmy normalnym miejscem pracy, dajemy normalne zatrudnienie i po prostu jeżeli mamy taką możliwość, to chcemy, mamy taką możliwość i chcemy zatrudnić, ale tak naprawdę w dalszym ciągu czekamy kogo, nie? Czyli czekamy na tych lekarzy, pielęgniarki, którzy chcieliby właśnie w sposób szczególny objąć opieką hospicjum domowe, tych pacjentów w naszym powiecie, do których by chcieli jeździć. Mam też świadomość tego, że to jest tak, że dużo lekarzy, pielęgniarek ma już stałe zatrudnienie w swoim miejscu pracy, ale nawet dla jednego, dwóch pacjentów, jeżeli zgodziliby się z nami współpracować, byłaby to dla nas właśnie bardzo wielka pomoc, no bo właśnie ta kolejka po prostu by się skróciła.
To już kolejne wydarzenie Pola Nadziei w Kartuzach organizowane przez Kartuskie Hospicjum, przez Dom Nadziei. Czy mógłby się ksiądz podzielić takimi wrażeniami, taką historią, wspomnieniem związanym z poprzednimi edycjami, które tak szczególnie zapadło księdzu w pamięć?
To znaczy dla mnie osobiście jest, jest to czwarty, są to czwarte Pola Nadziei, ponieważ czwarty rok jestem wikariuszem w Kartuzach, gdzie działamy przy Kartuskim Centrum Caritas. Ja myślę, że każde Pola Nadziei są pod każdym względem szczególne, ale ja osobiście bardzo cieszyłem się, gdy po tej przerwie od zlotu motocyklistów udało nam się zorganizować na nowo zlot. To już będzie, można powiedzieć, właśnie trzeci za mojej bytności tam. No i ilość tych jednośladów, które zjeżdżało się, moment błogosławienia, jak szedłem z wodą święconą, oni wtedy tą manetką. Dla mnie to była taka duża radość i satysfakcja, że to naprawdę miało sens działać i organizować ten festyn.
Zeszłoroczna frekwencja ludzi, którzy przyszli na festyn, też była dla mnie cudowna i też mam taki osobisty wątek, że w czasie festynu podszedł do mnie, teraz nie wiem, czy to było rok temu, czy dwa lata temu, jeden pan i mówi: proszę księdza, zrobiłem rzeźbę specjalnie na licytację, nie wiedziałem nic o tym, a piękna rzeźba właśnie z sercem Kartuskie Centrum, Kartuskie Hospicjum Dom Nadziei i właśnie mogliśmy to zlicytować, a to też było właśnie wsparcie właśnie na naszą działalność.
Pola Nadziei. Ta nadzieja jest? Na lepsze jutro?
Zawsze. Patrząc chociażby na rok liturgiczny, jest pielgrzymi nadziei, więc tej nadziei cały czas szukamy, a nasz dom chce dawać nadzieję i pacjentom, i chce dawać nadzieję rodzinom. No właśnie, myślę, że nadzieję warto mieć i staramy się po prostu dawać.
Jakie plany Kartuskiego Centrum Caritas na przyszłość?
Jakie plany? Myślę, że w dalszym ciągu po prostu działalność, poszerzanie składu medycznego, personelu medycznego, ponieważ widzimy, że ta ilość potrzebujących naszego wsparcia rośnie. Dalej też na pewno różnego rodzaju szkolenia, kwalifikacje, żeby po prostu podnosić je. No i co najważniejsze też Dom Nadziei w Kartuzach stoi prawie już dwa, dwa lata. Od dwóch lat mamy właśnie tą naszą działalność. Jest to już, sprzęt jest specjalistyczny jak najbardziej, bo jest nowoczesny, ale też właśnie w ten sprzęt chcemy inwestować, żeby po prostu pomagać.
Istnieje możliwość, o tym wszyscy wiemy, przekazania półtora procenta podatku na Kartuskie Centrum Caritas. Proszę księdza, a jakie są jeszcze inne formy wsparcia, które przyjmujecie?
Istnieje możliwość półtora procenta, za niego też bardzo serdecznie dziękujemy. Tych, którzy nie wpisali K R S-u, zachęcamy, żeby wpisali.
A jaki K R S, przypomniemy?
E, e, bym musiał wyciągnąć.
Na stronie znajdziemy!
Znajdziemy na stronie, tak, jest całkowicie na dole w informacji kontakt.
Na stronie!
E, niestety nie mam pamięci do tylu cyfr. E, e, w w w kropka caritas myślnik kartuzy kropka p
A strona jaka? <laughs>
To już lepiej!
l.
Tak jest, to już, już usprawiedliwiony, proszę.
Tak, tak. I jeżeli mówimy o stronie, zachęcam też do wejścia w zakładkę Wesprzyj nas. Tam są różnego rodzaju formy wsparcia. Może to być forma wsparcia materialnego, poprzez po prostu przelew jednorazowy, może to być wsparcie rzeczowe, tam też mamy wyszczególnione, jakimi rzeczami, czyli środkami materialnymi można nas wesprzeć. Ale też w ostatnim czasie wymyśliliśmy taką akcję o nazwie Daję Nadzieję. Polega to tak naprawdę na tym, żeby ustawić w swoim banku systematyczny przelew, mówimy dziewiętnastu złotych. Dlaczego dziewiętnaście? Bo tyle jest łóżek i na parterze, i na pierwszym piętrze w naszym Domu Nadziei. Co za tym idzie, byłaby to ta złotówka miesięcznie na to jedno łóżko, na jednego mieszkańca Domu Nadziei. I tak naprawdę nie chodzi nam o wielkość kwot, ale przez te małe, systematyczne wpłaty my też będziemy mogli za, po prostu zamknąć swój budżet i zaplanować naszą po prostu dalszą działalność.
W najbliższą niedzielę.
Będzie pogoda.
<laughs> Pogoda będzie, tak, pogoda będzie.
Wiemy, wiemy, wiemy. A co ksiądz y, powiedziałby tym osobom, no, które jeszcze wahają się, nie wiedzą, co ze sobą zrobić w niedzielę? Jakby ksiądz zachęcił ich do udziału właśnie w tym niedzielnym festynie, wydarzeniu?
Jeżeli chodzi o zbiórkę materialną, to nie zachęcam, bo wierzę po prostu, że zawsze było to wsparcie materialne, więc za nie po prostu już dziękujemy z góry. No i w niedzielę zachęcam po prostu trochę szybciej zrobić obiad, żeby faktycznie już o trzynastej być z nami, ale też żeby na ten swój obiad rodzinny zbyt wiele nie zjeść, ponieważ wspierają nas też koła gospodyń wiejskich, będą ciasta, grochówki, wszystko inne. Myślę, że coś dla każdego będzie. Mamy różnego rodzaju animacje przygotowane też dla dzieci, plecenie warkoczyków, malowanie twarzy, warsztaty z biżuterią, będą też zwierzaczki. Po prostu zachęcam, nie będzie to popołudnie zmarnowane, ale myślę, że będzie dobrze wykorzystane w rodzinnym gronie.
No właśnie, chciałem powiedzieć, takie rodzinne, rodzinne grono, niedzielny obiad w Kartuzach.
Zapraszamy.
A nasi słuchacze mają bardzo dobre serca, więc zachęcamy. Już w najbliższą niedzielę, szóstego kwietnia, odbędzie się kolejna edycja akcji Pola Nadziei, która ma na celu wsparcie Kartuskiego Hospicjum Domu Nadziei. A gościem Dzień Dobry Kaszuby był dziś ksiądz Tomasz Mizyk z Kartuskiego Centrum Caritas. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio Kaszëbë, Radio Kaszëbë.